Cześć, dzisiaj powiem o Belgradzie, co warto zobaczyć, w jaki w ogóle sposób warto spojrzeć na miasto. Na początku zacznijmy od mapki. Generalnie Belgrad podzieliłbym na cztery części. Tego pewnie nigdzie w internecie nie znajdziecie, natomiast jest to taki mój podział. O podziale mógłbym powiedzieć w następujący sposób. Stary Belgrad, Nowy Belgrad, nowoczesny Belgrad i Zemun, który jest taką wioską celtycką o zupełnie innym klimacie, ale do tego jeszcze dojdę. To, na co warto też zwrócić uwagę, to z pewnością trasy rowerowe. Zarówno wzdłuż Dunaju, wzdłuż Sawy mamy tych tras rowerowych, które są naprawdę w idealnym stanie, zachowanych ponad 40 km. Także jeżeli będziemy w Belgradzie, szczególnie w okresie wiosennym czy też letnim, no to warto wybrać się na taki rower. Warto sobie poświęcić, no może nawet cały dzień, no bo te rejony, te okolice, po których będziemy jeździć, są naprawdę wyjątkowe. Jeżeli chodzi o Stary Belgrad, to możemy powiedzieć, że klimat jest dosyć retro, budynki dosyć stare, często jeszcze komunistyczne, a nawet jeszcze wcześniejsze. A jeżeli chodzi właśnie o Nowy Belgrad, to generalnie jest dzielnica, która tak naprawdę powstała pod koniec lat 40., na początku lat 50., więc nowy jest on tylko z nazwy. Generalnie tam już mamy taki zupełnie komunistyczny styl, ale to, co jest dużym plusem, bardzo duże przestrzenie między budynkami, dość dużo zieleni, więc jeżeli szczerze mówiąc ktoś chciałby, planował wynająć sobie jakąś miejscówkę w Belgradzie, no to raczej sugerowałbym tutaj właśnie Nowy Belgrad, gdzie komunikacja na stary jest bardzo dobra, no i dodatkowo duże przestrzenie, no i też właśnie dużo zieleni, czy też miejsc, w które możemy się wybrać, czy też pójść na spacer do jakiejś restauracji. To myślę może być zdecydowanie dobry wybór. Nowoczesny Belgrad też może być całkiem niezłym rozwiązaniem, bo na tle całego miasta naprawdę robi wrażenie. Zdecydowanie to wygląda zupełnie inaczej niż w innych częściach miasta. Natomiast ceny są też odpowiednio wyższe, w sumie to nawet dwukrotnie wyższe niż generalnie w pozostałych częściach Belgradu. Mogę dać jeszcze jeden przykład noclegu, który może warto byłoby rozważyć. Generalnie wzdłuż Dunaju jest kilkanaście barek, na których możemy po prostu spać. Są to i hostele, i można powiedzieć takie małe hoteliki, gdzie możemy mieć własny pokój. Wygląda to naprawdę ciekawie. Jest to coś bardzo oryginalnego. W niewielu miastach spotkałem się z czymś takim, więc generalnie jeżeli ktoś będzie w Belgradzie w okresie wiosennym czy też letnim, no to są to naprawdę bardzo ciekawe miejsca, bardzo zielone, więc zdecydowanie tutaj bym rekomendował, a ceny są bardzo, ale to bardzo przystępne. Ponadto niedaleko mamy Zemun, więc jeżeli ktoś wypożyczyłby rower, to tak naprawdę w kilka minut można tam dojechać na jakiś obiad, może na jakąś kawę, na jakiś deser. Jest to taka troszkę okolica, w której mamy zupełnie inny styl architektoniczny. Możemy poczuć się tam zupełnie inaczej, jako powiedzmy taka odskocznia od codzienności dużego miasta, które w sumie liczy ponad 1 700 000 mieszkańców i co ciekawe, 300 tysięcy mieszkańców to są Rosjanie. Przejdźmy zatem do omówienia najważniejszych atrakcji Belgradu. Cerkiew Sawy to klejnot architektoniczny i duchowe centrum Belgradu. Kiedy wejdziemy przez majestatyczne drzwi do tej neobizantyjskiej świątyni, zostaniemy przywitani zapachami kadzideł, barwnymi freskami, które opowiadają historię wiary i narodu. Wznoszące się kopuły i ornamenty wydają się wibrować harmonią i spokojem, zapraszając do kontemplacji zadumy. Cerkiew Sawy to nie tylko budynek sakralny, lecz także skarbnica kulturowego dziedzictwa i symbol wiary, który rozpromienia się wśród zgiełku miasta. Kalemegdan to magiczne serce Belgradu, gdzie historia i natura splatają się w niezwykły sposób. Wchodząc na jego teren, przenosimy się w czasie, by odkryć tajemnice minionych epok. Twierdza Kalemegdan stoi dumnie nad skrzyżowaniem rzek Dunaju i Sawy, oferując zapierające dech w piersiach widoki na malownicze okolice. Warto wybrać się też na zachód słońca. Spacerując po jej starożytnych murach możesz poczuć puls historii miasta od czasów rzymskich po średniowiecze i okres osmański. To nie tylko zabytek, lecz także przestrzeń kulturowa, gdzie odbywają się liczne wydarzenia, koncerty i festiwale. Kalemegdan to miejsce, które zachwyca swoją niezwykłą atmosferą i inspiruje do odkrywania tajemnic przeszłości. Muzeum Nikoli Tesli to świątynia dla miłośników nauki i technologii, poświęcona jednemu z najwybitniejszych wynalazców w historii. Kiedy wkroczymy do tego muzeum, zostaniemy otoczeni przez dziedzictwo genialnego umysłu i jego fascynujące odkrycia. Eksponaty prezentują nie tylko życie i pracę samego Tesli, ale także szeroki zakres jego osiągnięć w dziedzinie elektrotechniki, radiotechniki i fizyki. Wśród interaktywnych prezentacji eksperymentów, które można samemu przeprowadzić, zanurzymy się w fascynującym świecie nauki. Muzeum Nikoli Tesli to nie tylko miejsce dla pasjonatów technologii, ale także inspirujące sanktuarium dla tych, którzy pragną poszerzyć swoją wiedzę i wyobraźnię. Ogród botaniczny w Belgradzie to oaza spokoju i piękna, która kusi zmysły i karmi duszę. Gdy przekraczamy jego progi, zostaniemy wciągnięci w świat roślinności z całego świata, gdzie egzotyczne kwiaty, aromatyczne zioła i potężne drzewa tworzą malowniczy obraz. Oczywiście najlepiej wybrać się tam wiosną, no wtedy zdecydowanie najlepiej to wszystko wygląda.
Muzeum Militariów w Belgradzie to prawdziwy skarb dla miłośników historii wojskowości. Gdy przekroczymy jego progi, przeniesiemy się w świat bohaterstwa, strategicznych manewrów i przełomowych bitew. Eksponaty takie jak broń, mundury, odznaczenia i artefakty wojskowe opowiadają historię serbskiej armii oraz jej udziału w kluczowych wydarzeniach historycznych. To miejsce, gdzie każdy element wyposażenia odżywa dzięki opowieściom o odwadze żołnierzy i ich poświęceniu dla ojczyzny. Ulica Michajlowa w Belgradzie to pulsujące serce miasta. Spacerując tą ulicą, zanurzymy się w atmosferze pełnej życia, otoczeni przez eleganckie kamienice, modnych ludzi i różnorodność sklepów, a także kawiarni i restauracji. Ulica ta jest nie tylko miejscem zakupów i rozrywki, ale także świadectwem bogatej historii miasta, widocznym w architekturze z różnych epok. To miejsce, gdzie spotkają się mieszkańcy i turyści, aby delektować się kulturą, sztuką i gastronomią Belgradu. Ulica Michajlowa to nieodłączny element życia miejskiego, który ożywia miasto i zachęca do odkrywania jego uroków i bogactwa. Muzeum Jugosławii w Belgradzie to prawdziwy skarbiec historii, który zaprasza do zagłębienia tajemnic przeszłości regionu. Po przekroczeniu progu muzeum przenosimy się w świat Jugosławii, gdzie historia, kultura i polityka splatają się w fascynującą opowieść. Eksponaty, dokumenty i artefakty prezentowane w muzeum okazują zarówno świetlane momenty, jak i trudne wydarzenia z okresu istnienia Jugosławii. Jednym z najważniejszych elementów zbiorów jest kolekcja związana z życiem i działalnością Josipa Broza Tity, który odegrał kluczową rolę w historii tego kraju. Kalenić Market to pulsujący rynek, gdzie aromaty świeżych owoców, warzyw i przypraw mieszają się z hałasem targowym i gwarem handlarzy. To miejsce, które budzi zmysły i ożywia zainteresowanie kuchnią i kulturą Belgradu. Spacerując po uliczkach tego kolorowego bazaru można znaleźć wszystko, począwszy od lokalnych produktów po egzotyczne smaki z całego świata. Belgradzki Waterfront to dynamicznie rozwijająca się dzielnica, to właśnie ten nowoczesny Belgrad, o którym wspomniałem, która stanowi nowoczesne centrum biznesowe, rekreacyjne i mieszkaniowe. Położony nad brzegiem Sawy obszar oferuje spektakularne widoki na panoramę miasta oraz dostęp do licznych atrakcji i udogodnień. Spacerując wzdłuż nabrzeża możemy cieszyć się restauracjami, kawiarniami i sklepami, które tętnią życiem przez całą dobę. Waterfront to także miejsce dla miłośników sportów wodnych, spacerowiczów i entuzjastów kultury dzięki licznym parkom, placom zabaw, kinom i teatrom. Ta nowoczesna dzielnica połączona z historycznym centrum Belgradu tworzy harmonijną symbiozę między przeszłością a przyszłością, oferując mieszkańcom i turystom niezapomniane doświadczenia i możliwości. Avala Tower to ikona Belgradu, górująca nad okolicą i zdobiąca panoramę miasta. Ten imponujący stalowy wieżowiec wznosi się na szczycie góry Avala, oferując przepiękne widoki na całe miasto oraz okoliczne obszary.
Wspięcie się na wieżę to nie tylko okazja do podziwiania panoramy, ale także do odkrywania historii i kultury Serbii. Wewnątrz wieży znajduje się taras widokowy, a także kawiarnia, w której możemy wypić na przykład kawę czy herbatę. Avala Tower to niezapomniane miejsce, które zachwyca swoją architekturą, widokami i bogatą historią, pozostawiając niezatarte wrażenie u wszystkich swoich odwiedzających. Warto powiedzieć też, że jest to replika wieży, która została zbombardowana w 1999 roku przez NATO. W końcu Zemun to urokliwa dzielnica Belgradu, która zachwyca swoim unikalnym urokiem i bogatą historią. Spacerując po jej uliczkach można poczuć atmosferę małego miasteczka, gdzie tradycja i współczesność łączą się w harmonijną całość. Głównym punktem tej dzielnicy jest Stary Zemun, gdzie można znaleźć liczne zabytki architektury, malownicze kamienice i urokliwe kawiarnie. Port rzeczny w Zemunie jest także miejscem, gdzie można podziwiać widoki na Dunaj i zacumowane łodzie, a także spróbować świeżych ryb w jednej z lokalnych restauracji. Zemun to także centrum kulturalne, gdzie odbywają się liczne festiwale, koncerty i wystawy. Ta urokliwa dzielnica zachęca do spacerów, odkrywania jej zakątków i delektowania się spokojną atmosferą nad brzegiem rzeki. Ada Ciganlija to jedno z najpopularniejszych miejsc rekreacyjnych w Belgradzie, znane jako Belgradzka Wyspa. To sztuczna wyspa położona na rzece Sawie, która przyciąga zarówno mieszkańców, jak i turystów, oferując mnóstwo atrakcji i możliwości spędzania czasu na świeżym powietrzu. Jest to doskonałe miejsce dla miłośników sportów wodnych, takich jak żeglarstwo, windsurfing, kajakarstwo czy wędkarstwo. Plaże Ada Ciganliji są idealnym miejscem do opalania się i kąpieli słonecznych, a liczne kawiarnie i bary zapewniają schronienie przed słońcem oraz możliwość zrelaksowania się przy drinku. Dla tych, którzy wolą aktywność na lądzie, dostępne są ścieżki rowerowe, trasy do biegania, korty tenisowe, boiska do koszykówki i siatkówki plażowej oraz miejsca do piknikowania i grillowania. Ada Ciganlija to także centrum rekreacji i rozrywki, gdzie odbywają się koncerty, festiwale, imprezy sportowe i inne wydarzenia kulturalne przez cały rok. To miejsce, które oferuje coś dla każdego, bez względu na wiek czy zainteresowania i stanowi prawdziwy raj dla miłośników aktywnego trybu życia i relaksu nad wodą. Muzeum Iluzji może być fascynującym miejscem, które zapewnia ciekawe doświadczenia z optycznymi złudzeniami, perspektywą i percepcją. W muzeum tego rodzaju można znaleźć interaktywne eksponaty, wystawy dotyczące nauki oraz zabawne i zaskakujące instalacje, które prowokują nasze zmysły i umysły. Stary Dwór to dawna siedziba serbskiego monarchy. Ten okazały neorenesansowy pałac był rezydencją książąt i królów Serbii do czasu II wojny światowej. Obecnie Stary Dwór jest używany do celów reprezentacyjnych i ceremonialnych, a także jako miejsce spotkań oficjeli i wydarzeń kulturalnych. Nowi Dwór to druga rezydencja monarchów Serbii w stylu neobarokowym. Budowla ta służyła jako letnia rezydencja króla Serbii. Po zakończeniu II wojny światowej Nowi Dwór został przekształcony w siedzibę rządu Federalnej Socjalistycznej Republiki Jugosławii Obecnie budynek ten nadal pełni funkcje administracyjne. Myślę, że warto powiedzieć też o bulwarach. Bulwary wzdłuż Dunaju w Belgradzie to jedne z najpiękniejszych i najprzyjemniejszych miejsc do spacerowania i relaksu w mieście. Wiele z nich zostało odnowionych i przekształconych w wyjątkowe przestrzenie rekreacyjne dla mieszkańców i turystów. Oto kilka ciekawych miejsc na bulwarach nad Dunajem. Bulwar Nikoli Pasicia. Ten malowniczy bulwar biegnie wzdłuż brzegu Dunaju i oferuje przepiękne widoki na rzekę oraz panoramę miasta. Jest popularnym miejscem na spacery, jogging czy pikniki, zwłaszcza w letnie dni. Bulwary nad Dunajem są również pełne restauracji, kawiarni i barów, gdzie można zatrzymać się na obiad, kawę lub drinka, delektując się przy tym widokiem na rzekę i miasto. Bulwary w okolicach twierdzy Kalemegdan są jednymi z najbardziej malowniczych w mieście. Spacerując nimi można podziwiać zabytkowe fortyfikacje, zielone parki i piękne widoki na Dunaj i Sawę. Bulwar Tesli jest nie tylko miejscem ruchu pojazdów, ale również oferuje różne atrakcje i udogodnienia dla mieszkańców i turystów. Wzdłuż bulwaru znajdują się liczne sklepy i kawiarnie, a także inne lokale usługowe. Jest to także miejsce, gdzie organizowane są różnego rodzaju wydarzenia kulturalne i społeczne, takie jak festiwale, koncerty czy targi. Bulwary nad Dunajem są nie tylko miejscem do aktywnego spędzania czasu na świeżym powietrzu, ale także ważnym elementem tkanki miejskiej Belgradu, który zachęca do relaksu, rekreacji i integracji społecznej. Warto powiedzieć też o Nowym Sadzie, do którego możemy dotrzeć w zasadzie w 35 minut z Belgradu. Nowy Sad położony jest nad rzeką Dunaj w północnej części Serbii. To urokliwe miasto pełne atrakcji, ciekawych miejsc do zwiedzenia. Oto kilka interesujących. Twierdza Petrovaradin to jedna z największych twierdz w Europie, znana ze słynnego festiwalu muzycznego Exit organizowanego na jej terenie. Twierdza oferuje także przepiękne widoki na miasto i rzekę Dunaj. Stare miasto w Nowym Sadzie jest pełne urokliwych uliczek, pięknych kamienic i zabytkowych budynków. W tej części miasta można znaleźć wiele kawiarni, restauracji, barów, sklepów, które robią niezwykłą atmosferę. Katedra Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny to imponująca świątynia będąca jednym z najważniejszych zabytków architektonicznych Nowego Sadu. Katedra przyciąga turystów swoją piękną fasadą i wnętrzem, bogato zdobionymi freskami i rzeźbami. Strand to największa i najbardziej popularna plaża w Nowym Sadzie, położona nad rzeką Dunaj. Strand oferuje piaszczyste plaże, tereny zielone do pikników, baseny, korty tenisowe, boiska do siatkówki plażowej i wiele innych atrakcji. To doskonałe miejsce do spędzania czasu na relaksie i zabawie z wodą. Jeżeli ktoś by pytał o komunikację miejską, ceny biletów, to bilety są naprawdę w niezwykle niskich cenach, nieco ponad złoty 80 za bilet jednorazowy, no i w zasadzie 4,40 za bilet całodzienny, także jest to w sumie najtańsza komunikacja miejska w Europie. Warto kupić też sobie kartę SIM, no bo bilety kupujemy właśnie wysyłając SMS-a i doładowując kartę. Kartę możemy bez problemu doładować naszą kartą debetową. Natomiast co do karty SIM, to tak naprawdę Za jakieś 12-13 zł możemy kupić sobie kartę, z której bez problemu będziemy mogli korzystać, będziemy mieć dość dużo tego internetu, także wcale nie jest to drogie. Myślę, że Belgrad naprawdę warto odwiedzić, ale chyba niekoniecznie na jeden dzień. Jeżeli byśmy to zrobili na jeden dzień, myślę, że możemy się nieco zrazić. Natomiast jeżeli już będziemy chcieli pobyć tam trochę dłużej, to miasto ma dość dużo do zaoferowania, jest dość kontrastowe, nie znajdziemy tam z pewnością jakichś wyjątkowych zabytków. Architektura nie jest może jakoś wybitnie piękna, natomiast jest to w sumie w pewnym rodzaju stolica Bałkan, dość kontrastowe miasto, w którym myślę warto na chwilę się zatrzymać, jeżeli ktoś lubi takie klimaty i trochę właśnie zagłębić się w stolicę Serbii, trochę spróbować ją poznać i zrozumieć. Będąc w Belgradzie na pewno warto wybrać się też na jakieś wydarzenie sportowe. Trzeba przyznać, że czy jakieś derby, czy generalnie jakieś ważniejsze mecze, czy to Crvenej Zvezdy, czy też Partizana, no są po prostu oblegane. To jest wręcz niesamowite, jak wiele osób mogą przyciągnąć takie wydarzenia, nawet wydarzenia, mecze towarzyskie. Warto się wybrać, bo atmosfera jest w zasadzie niepowtarzalna. Nigdzie na świecie nie udało mi się z taką atmosferą spotkać, więc coś, co trzeba poczuć, coś, co trzeba zobaczyć na żywo, no bo tak jak mówię, opisać się tego nie szczególnie da, no ale jeżeli zobaczymy to na żywo, to z pewnością takie wrażenie i doświadczenia zostaną na bardzo, ale to bardzo długi czas w naszej pamięci. Dziękuję za dzisiaj, do zobaczenia.